Mandzio, co się tam dzieje? Weź mi pomóż.
Nie! Nie! Nie!
<laughs>
Nie! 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 Stu, nie!
A, spadł tam sam.
Nie!
Ale cheatery, set on game mode to...
Nie, Stu, Stu!
Zaczynamy, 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 zaczynamy.
Mały.
Przepraszam.
Dziękuję, Blow.
Możemy zacząć?
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Wraz ze mną jest Blow oraz Pingwin i Delty.
Texture pack.
Polski win.
Muszę zmienić.
A, nie, Deltiego nie ma, sorry, żartowałem. Na polarze nie masz ustawionej... Nie, nie masz ustawionej tekstury.
Ej!
O,
Ej! Mam...
Zostawiam ciebie, Pingwin, za karę siedź tutaj z nim.
dobra. <laughs> Weź, nie zostawię to, bo to jest, nie jest fajne, powiem ci, nie jest to przyjemne.
No i słuchajcie, jako że w ostatnim odcinku zakończyliśmy Epic Jump Map dziewięć, co...
Jest, więc chcielibyśmy wam podziękować za śledzenie i to tyle w tej serii.
To tyle w tej serii, dlatego mamy Epic Jump Map P U dziesięć.
Teraz mamy pięć minut po prostu e, mówienie o tym, żebyście subskrybowali na kolejny odcinek. <laughs>
What,
Dzięki. Ej, w ogóle... What the fuck? Jak ja mam to przejść?
what did you say?
Nie dasz rady. Ja już to przeszedłem wcześniej.
No.
No jasne.
No.
Wbiłem na serwer, jak was nie było i są...
No kłamiesz, nie da się tego przejść.
Da się, czekaj.
Da się to przejść, przecież ja to przeszedłem, ej.
Daje się.
Mandzio, patrz gdzie jest.
O, dzięki.
O, nie tak, zobacz, na timerze to, na timerze to jest, zobacz to.
<laughs> No, no, dawaj, dawaj.
Gotowy? Ui.
Fuck.
E, włączcie mi checkpointa, ziomeczki, na chwilę.
Tak.
Nie, nie włączę ci checkpointa żadnego.
Proszę.
Mm.
Bo chcę sprawdzić, czy to tak działa, jak myślę.
Tutaj jakaś lawa. Ej!
Jak zaraz odpalisz mnie.
Jest, spadł. Ej, pingwin, płonące jajka!
Ej!
Weź jeszcze raz tak rzuć! Weź jeszcze raz tak rzuć! Nie, śnieżki, śnieżki, wrzuć przez ogień, przez ogień, stań za ogniem, stań za ogniem, stań za ogniem, stań za ogniem.
Nie! Nie! O?
Rzucaj, no rzucaj.
A co ty mu rozkazujesz?
Patrz, patrz, płonące śnieżki! <laughs> Płonące śnieżki.
Bo Minecraft ma sens. <laughs> Ej, gdzie mamy stąd iść? A! Nie, zginę, nie, zginę.
No nie wiem.
Ty pierwszy. A.
Biedny pingwin.
Biedny Stu.
A przynajmniej jestem przy checkpoincie.
Au! A, czy jak spadłem, to źle?
Tak.
To bardzo źle.
<gasps> Musisz od nowa.
Tak.
To jak ty tam wróciłeś?
Bo mnie zabiłeś. A!
Nie, Stu, jesteś oszustem.
Dobra, ja mam tu checkpointa, odpaliłbym wam go, ale chyba...
Jak chcesz się tam dostać?
No.
Chyba mi się nie opłaca.
Odpal nam checkpointa, bro!
<laughs> A pamiętacie przed chwilą? Teraz bym taki, taki wiesz, ciemno, ciemno-biały, taki wiesz, to przypomnienie takie, że no wiesz.
Nie będzie żadnego przypomnienia, ludzie pamiętają, że ja byłem dla ciebie miły, prawda ludzie, prawda?
Dobra, odpalę ci.
Ej, czy ja dobrze skoczyłem? Czy jestem w dobrym miejscu?
Nie, Stu, właśnie źle skoczyłem.
O, checkpoint!
Nie, właśnie źle skoczyłem.
Jej! Ej! Ej! Nie! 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 Nie!
<laughs>
Boże, jak, jak takie małe dzieciaczki.
Nie.
Mhm.
Boże.
Okej.
Don't drop that thunder!
Nie, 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 ja się z wami w ten sposób nie bawię.
Don't drop that thunder. Włącz mi.
Dobra. Ale Stu, Stu, żeby nie było.
Co?
Myślę, że to jest ostatni raz, kiedy jest taka sytuacja po prostu.
Kiedy spadnie nam ten tantadan?
Tak, to jest ostatnia taka sytuacja, mam nadzieję.
Kiedy znajdziecie się na zakręcie.
Ja mam nadzieję, że to jest taka ostatnia sytuacja z Stu.
Przepraszam.
Dobra. Wow, wow, wow. To było M L G, bo myślałem, że spadłem, a nie spadłem.
M L.
Naprawdę nikt nie zniszczył drabinki ani nic.
Uwaga!
Naprawdę. Nie chcę się aż was...
Ej! Blow chodzi na game mode!
Blow chodzi na gamebocie.
No.
Jak to? Jak to, jak to jest możliwe niby? Jak? Powiedzcie mi, no jak? Jak ja mógłbym tak zrobić?
Ej, zrzuć...
Ej no.
Aaaa! O, ja żyję!
No właśnie, wid...
Jakie cudem przeżył?
Ło, naprawdę, Mandzio, ale ty jesteś lamka.
Cicho.
Ej, musimy tam wrzucić chyba dziesięć milkshake'ów.
Czemu mamy tam rzucić dziesięć?
Przyniesie wszystkich boys do naszego ja.
A nie, słuchaj, ja pamiętam, że tam było napisane coś takiego, że w pewnej chwili,
A wiecie, że ja tą tabliczkę sam zrobiłem i to wszystko, żeby was trollować i tutaj trzeba przejść?
że
What?
ci, na poważnie, ale
Boże. Tak.
O nie, faktycznie! Oh,
jaki troll!
Boże.
oh my god, jaki...
O Boże, nie, naprawdę?
A oni tutaj rozwiązują zagadki, milkshake'i rzucają.
Jezu.
Ale w game mode postawił. Teraz już wszystko, teraz już wszystko ma...
To wszystko teraz ma sensu, nie? Blow troll.
No dokładnie.
O, przepraszam.
Minecraft troll.
Dzięki, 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 dzięki.
O!
Dlaczego ty sobie nie zrobiłeś niku Minecraft Troll? To jest dużo bardziej chwytliwe niż Minecraft Blow.
Ej, a to jest pomysł, to jest pomysł.
Pierwszy raz jest z przodu! Ja!
Dobra.
Słuchajcie, ja się wcale nie teleportuję.
Tęcza.
Wow! Ej!
Wow, ale walnąłeś tego creepera, Stu. Ten atak na creepera z zaskoczenia był wręcz <laughs> niesamowity.
<laughs> Ale się zaskoczył.
Gratuluję, Stu.
A, to takie coś trzeba tu zrobić.
Jak ty da...
Dobre.
Blow, jak ty daleko jesteś? O, wow, tutaj są szkielety.
Jestem bardzo, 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 bardzo daleko.
Jest, przeszedłem. Uh...
I tutaj pięć, pięć klocków trzeba przeskoczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć klocków.
Juuu, ten really, really
No live przeskoczył.
Co?
bad.
No live przeskoczył.
Nie, wiesz jak trzeba zrobić? Trzeba po prostu skakać cały czas. Pyk, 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 pyk. I trzy rozpęd dostajesz.
Szkielet... A!
Okej.
Szkielety mnie zestrzelają. Jebane!
<laughs>
Weź mnie do góry! Idzie!
Pingwin, pingwin, złap moją rączkę, złap moją rączkę, złap!
No fuck.
Och nie, pingwin!
<laughs> A! A!
Boże, coś tu się pali. Mandzio, co się tam dzieje? Weź mi pomóż.
A, nie! Nie!
<laughs>
Nie! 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 Nie, Stu, nie!
A!
Nie!
Spadł tam sam.
Ale cheatery. Set on game mode to creative mode.
Nie, Stu, Stu!
Set on... A. No pingwin, co ty robisz?
Aaaa! Uf, udało mi się.
Boże. Naprawdę, pingwin, musiałeś.
Pingwin, wiesz, że ty wszystko popsułeś teraz.
Couldn't jump this tunnel in the space.
Boże.
Co, co, o co chodzi w tym?
Stu, popsułeś wszystko, bo to tak ma być.
Czemu? Serio? Żeby przeskoczyć?
Tak. Mhm. Znaczy mi się...
To trzeba skakać po
O!
Ale chyba na samym końcu muszą być podniesione, bo te, od tego się nie da wskoczyć, wiesz?
prostu, bo to nasz... No fuck.
Łop, łop. <laughs> Lecimy.
I ginę.
No, na samym końcu musi być poświęcone tego, na górze.
A ja nie wiem, tak było, więc tak dałem.
A mi się wydaje, że o tak powinno być.
I tak jest.
O, tylko że teraz ja tutaj nie mogę wejść.
Ej, to jest, to jest, nie, co ty robisz?
O, o, o tak powinno być.
Nie, nie.
Teraz mi się uda. Nie, zostaw, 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 Stu, zostaw, zostaw.
<laughs> No jeżeli tak było, to chyba powinno tak być, tak? No nie wiem.
O, fuck.
Mamy biegać po prostu na sprint.
Mandzio, było dobrze. Jeżeli tak zrobili, to tak ma być.
No, proszę.
Jak wy to, jak wy to robicie?
Bo tracisz wtedy rozpęd.
To na sprint cały czas?
Musisz skakać cały czas, pingwin.
Jest...
I tak się wtedy rozpęd bierzesz.
Aha, nie
Nie,
Da.
wiedziałem.
kurczę. Czemu wziąłeś te, te, te?
No, no miałeś te te nie, nie dropa, dropować. Ach.
Da.
Skaczę, skaczę cały czas, tak?
No musisz skok, skok, skok dawać, robić przy tym tym.
Robię tak.
Spacja, spacja, spacja. Wow!
O!
Brawo.
A!
Dobra.
Stu, Stu, patrz, patrz co jest tutaj. Widzisz, widzisz?
Drabinka!
Nie, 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 nie miałeś na to wejść, nie miałeś na to wejść! Nie miałeś na to wejść, fuck!
Aj!
Słaby troll, słaby.
Whee!
O fuck, jak...
Minecraft troll mówi ci, że to był słaby troll.
O, o, o!
Ale cię zestrajfowałem!
Nie, jestem na tle samego
A co?
No poważnie.
parkura.
Będzie widać, że jesteś prawdziwym graczem, graczem P V P.
M L G, M L G.
Mhm.
Dokładnie.
Jak ten szkielet.
W ogóle do czego jest, słuchajcie, o, tutaj była skrzynka.
Wow, ile szkieletów tu jest. Ui!
O, Gastir, fajnie.
Ja tutaj na was czekam, ziomeczki moje.
Jak ty przeskoczyłeś ten skok? To jest niemożliwe, żeby tu przeskoczyć.
E, a co wy skoczy, skakacie?
Tutaj... No tutaj był taki skok.
Oj!
Banalne.
O, dobra.
Okej.
<laughs> Nieważne, okej, mi też nie zawsze wszystko musi wychodzić.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No, o, już myślałem, że Pingwin włączył game moda.
Um.
Ach, coś mi tutaj nie pasuje, Blow. Tylko nie jestem przekonany do końca co, wiesz?
Trzymaj.
Być może po prostu... O!
Trzymaj, daj.
A, tutaj było to!
Tak.
Czekaj, czekaj.
Ała, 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 zombiaki! Zombiaki!
Wow!
Wow! Wow, wow, wow!
Złe kurczaki!
No!
Tylko nie Cave Spidery, skąd ich aż tyle? What the fuck?
Fuck, co to jest?
Pingwin! Pingwin!
No!
<laughs> Nie!
O!
Creepery, walczcie z nimi!
No co wy ro-,
<laughs> Ej, patrzcie, to jest spokój.
Fuck, no!
<laughs>
Nie udało się.
Do pingwina i zginąłem.
Bo jestem w powietrzu specjalnie.
No!
Oj!
Ja ciebie proszę.
O Boże, to jest tragedia.
P P Polski pingwin. I teraz uwaga. Uff, dobra. Jest w porządku. Boże, co za frustrat to spawnuje to ciągle.
Pingwin jesteś zjebany. <laughs>
Tak mówisz.
Oj!
Naprawdę, Stu.
Boże.
Jezu, jaki dzieciak.
<laughs> Odezwał się Mandzio, który przez ostatnie wszystkie odcinki spawnował te, te creepery.
Jezu, masz... Stu, kiedy masz siódme urodziny? Za rok?
<laughs> Już kończę.
Ja, ja, ja. Czystio.
Wszystkiego najlepszego, Stu, z okazji twoich siódmych urodzin.
Fuck, kolejne creepery.
<laughs>
Przeżyłem.
Albo i nie, albo i nie, albo i nie. Fuck, wszystkich...
Jest, Stu! Nie, nie! A.
<laughs>
Naprawdę tak potrzebujesz bliskości Stewarda, że... No.
No po prostu tepnijcie się do mnie, będzie dobrze.
Stu, uspokój się, okej? Możemy normalnie przejść. Było zabawnie, ha, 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 słyszysz jak się śmieję, ale ja chcę tu przejść. Fuck.
Okej.
Nie.
Okay.
Idziemy, idziemy, idziemy. Idę do was.
Czy na poważnie ta... O, dobra, ta trucizna przeszła. Jak ty idziesz do nas, to ja się zaczynam bać, wiesz?
Ja tak samo właśnie to miałem powiedzieć.
<laughs>
Czekaj, zmieniam game mode na zero. No i idziemy.
Okej.
Uważaj na panią.
LOL, one się tutaj spawnują, uwaga.
Watch out for the spiders!
O, naprawdę.
O, zginął. Ej, skrzynka tu jest. <gasps> LOL, poważnie creeper spawnery były.
Walić?
Sześć!
A, nie mam gdzie uciec. To jest teraz taki speed parkour, żeby uciec przed pingwinem, tak?
<laughs> Wow!
Że
Fuck, fuck, nie, nie, nie.
<laughs>
O, elo.
się tepasz do mnie, a nie do pingwina.
<laughs> Bo ty jest...
Ej! Ej!
Bo tobie dzisiaj lepiej idzie, Blow.
<laughs>
<laughs> Na pomoc!
Pana pingwin... O.
Oj! Ojej.
Cicho.
Okej, nic nie mówię.
Dobra.
O, o, łóżka, dobra, idę spać.
Łóżko! Kładę się obok ciebie, Mandzio, jak, jak tam?
Elo, elo, witam, witam. Co tam?
Ojejku. Dobra, dawaj, pingwin.
O!
Au, co to?
Pingwin.
Bo pingwin tu był.
Pingwin.
To jest taki podpis, pingwin tu był.
Pingwin.
Boże! Czemu my... Z... Nie, nie.
<laughs>
Boże. Pingwin, nic nie mówię, że te pajęczynki w złą stronę robisz.
<laughs> Jezu, jak spieprzył! Jak się robiło tego? To chyba trzeba było latać, żeby pajęczynki działały, czy co to się robiło?
Yy, nie wiem, ale...
Co my tutaj mieliśmy zrobić?
E, niszczysz je, no, niszczysz je mieczem.
Mam liver, co mam zrobić? Trzymaj, Mandzio, liver.
O,
Okej, gaszę to, to i, i bawimy się normalnie.
brawo.
Bawimy się normalnie.
To jest zniszczyć to
Nie! Nie, patrzcie. <laughs> Nie, ale co trzeba zrobić?
<laughs> I to też.
Czekaj, czekaj.
A czekaj, poważnie. <gasps> Aha, pod wodospad mamy się wejść, piszę.
Okej, to wracamy.
Uważajcie na pajęczyny.
<laughs> Bo jakiś idiota musiał je tutaj położyć, żeby nam utrudnić grę, co nie?
Ej.
Ciekawe. Tutaj macie skrzynkę. Gaz dwa.
O, skrzynka.
Nice. Checkpoint? Checkpoint.
Czy mogę wejść gdzieś indziej?
Wow! Zeskocz sobie na sam dół i wychodzisz. O, jest wodospad.
Jest! Odbiłem go do blowa.
Au.
Nie, naprawdę.
<laughs> Jaka sierotka. Pak, pak, pak.
Aha, a tutaj chodzi o te... Aha, chodź ten, ten lever tutaj pod, pod ten, pod wodospad.
To jest masakra po prostu dzisiaj. Dzisiaj to jest masakra, słuchaj. No już idę.
Pod wodospadem jest, trzeba położyć ten dźwignię.
Uuu! No, wiesz, że ja mam dźwignię z tej strony.
Nie obchodzi mnie to! Nie obchodzi mnie to!
Ups. <laughs>
Nie obchodzi mnie to, że masz dźwignię z, z tamtej strony.
Przypadek, nie, pingwin?
No, <laughs> przepraszam. A poważnie ta mapka jest ten?
Jaka? Nie, na poważnie.
Dziesiąta już?
Naprawdę, Mandzio, Boże.
O Boże, jaki mega fail.
O, polski pingwin.
O, okej. O, fuck.
Ah, tragiczny dzisiaj jest ten odcinek. Ten odcinek jest tragiczny. Ja nie wiem, jak go nazwać. Minecraft Troll, tragiczny pingwin.
<laughs> Tragiczne film.
Nie wiem, nie wiem po prostu.
To śmieszne. O nie.
Może nazwę go dziewiąte urodziny pingwina. Dziesiąte urodziny z okazji, bo to jest Epic Jump Map dziesięć, to będą dziesiąte urodziny pingwina.
O, T N T!
Oh fuck!
LOL.
Przepraszam.
Okej. Okay. Gimbusie ty!
I am invincible.
<laughs> Nie, nie!
Get him, zombie! Get him!
Nie, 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 nie.
Where are you here? Dobra.
Nie, nie złapiesz mnie. Jest. Jest.
A to jest taki Dragon Escape, tylko zamiast Dragona to jest pingwin, który tu wszystko atakuje.
Nie! O, co to jest? Checkpoint! Okej. Jest, mam go!
<laughs> O.
Prawda, Mandzio, nie podzielisz się.
Nie, bo to Steel zniszczy, bo on na game modzie lata.
Ej, jak tam wejść na górę?
O Boże.
Aha, w tą stronę.
Naprawdę, Stu.
Masz game moda i nie...
Nie mam game modu.
Nie, to ja sam postawiłem teraz. Nie, znowu!
Ale... Boże, Mandzio, kur...
D.
<gasps> Tam, pam, pam. O, jedziemy w końcu.
Oj, Mandzio, Mandzio.
Powodzenia. <laughs> Wii! Jedziemy!
O Boże, tutaj będzie T N T.
Spodziewam się wielkiego wybuchu na końcu.
Tutaj będzie T N T gdzieś zaraz.
Czemu pingwin jest za mną? Ja się go boję.
Tutaj musi...
<laughs>
Nie pamiętam.
O, teraz ja jestem pierwszy.
Wow, gdzie ja jadę? O, Blow tam został na górze.
Dzięki.
Tutaj będzie T N T. Tutaj musi być T N T. Mam mało życia, nie bij mnie!
Nie ma T N T.
Nie, Boże, znowu te świnie.
Tak jakbyś mówił, pingwin, bij mnie, bij mnie.
Nie, nie mogę stąd wysiąść!
Pomocy! Poleciałem z powrotem!
O, shift, dobra.
Nie mogę wyjść. O, okej.
Przepraszam, to było...
Jest, zdążyłem checkpoint ustawić.
Przepraszam.
Zdążyłem checkpoint ustawić. Worth it.
Nice.
Okej. Biorę łódkę, ja stąd uciekam od was. Szaleńcy, wariaci.
Łódkę, łódkę, no łódka, łódka faktycznie, łódką jedziemy.
Ech.